Jezusowa Kardiologia i portal niedziela.pl prezentują podcast Umajony. Zaprasza ks. Tomasz Podlewski. Odcinek 18.
Wczoraj w naszym podcaście Umajonym mówiliśmy, kochani, o modlitwie różańcowej. Dziś i w kilku najbliższych odcinkach powiemy sobie o kilku innych pięknych i ważnych formach modlitwy związanych z Maryją. Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić takiej modlitwie dobrze nam znanej, która nazywa się po prostu nowenną. Wiem, że może na pierwszy rzut ucha wydaje ci się to trochę nudne czy jakieś staroświeckie, ale nawet jeżeli masz ochotę wyłączyć teraz YouTube'a, to proszę uwierz, że w temacie nowenny, co mnie samego zresztą zachwyca, dzieje się naprawdę bardzo dużo. Gdyby ktoś zapytał cię o to, co ważnego zaczęło się w wieczerniku, no to na pewno wskazałbyś na Eucharystię. No i miałbyś rację. Ale lubię myśleć, kochani, o tym, że na tym się nie kończy, bo z tej modlitewnej ciszy wieczernika wypływa także inna modlitwa oprócz Eucharystii. Modlitwa, która do dzisiaj jest w Kościele bardzo popularna. Modlitwa, która zakończyła się jednym z najważniejszych wydarzeń w dziejach zbawienia. Modlitwa, która do dzisiaj towarzyszy nam przy bardzo wielu okazjach i to jest właśnie nowenna, bo to właśnie w wieczerniku odprawiono pierwszą w historii Kościoła nowennę. Zanim o tym powiemy, to chciałbym jeszcze tylko krótko wspomnieć o tym, że sama nazwa nowenna wywodzi się z łaciny, bo słowo novem oznacza po prostu 9. Czemu 9? I o co chodzi z tym wieczernikiem? Kochani, żeby odkryć powód, dla którego nowenna trwa właśnie 9 dni, musimy się przenieść do chwili, w której zmartwychwstały Pan Jezus daje uczniom swoje ostatnie rady i wstępuje do nieba. Wtedy właśnie prosi ich o to, aby nie opuszczali Jerozolimy, ale poczekali, aż się spełni obietnica Ojca, czyli zesłanie Ducha Świętego. I rzeczywiście, po wniebowstąpieniu Jezusa, Maryja razem z apostołami gromadzą się w wieczerniku, a to swoje oczekiwanie na Ducha Świętego wypełniają modlitwą. I to oczekiwanie modlitewne na Ducha Świętego trwa dokładnie 9 dni. I dokładnie po tych 9 dniach Maryja, apostołowie, czyli pierwotny Kościół, otrzymują obiecanego Pocieszyciela.
I tak ta nowo powstała wspólnota Kościoła, jak wiemy zresztą i z Pisma Świętego, i z historii, dość szybko zaczęła obchodzić pamiątki głównych wydarzeń z życia Jezusa, Maryi i apostołów. Dni poprzedzające obchody zesłania Ducha Świętego stały się więc dla Kościoła takim czasem modlitewnego przygotowywania się do tego święta. Niedługo potem modlitwy trwające 9 dni zaczęły poprzedzać także inne wspomnienia, święta i uroczystości. I tak na stałe po czasie zrosły się już nie tylko z konkretnymi dniami, ale także z poszczególnymi patronami. I tak zostało do dzisiaj. Znamy na przykład nowennę przed uroczystością Bożego Miłosierdzia, właśnie przed uroczystością zesłania Ducha Świętego, nowennę przed Bożym Narodzeniem i także nowenny do wielu świętych, spośród których do Matki Bożej nowenn jest oczywiście najwięcej. Warto dodać też, kochani, że bogactwo tych nabożeństw opartych na nowennie jest dzisiaj bardzo obfite i przeradza się także w formy nieco krótsze, jak na przykład tretenny trzydniowe, czy siedmiodniowe septenny, czy jeszcze inne formy. Zdarzają się także nowenny tygodniowe, nowenny miesięcy, a nawet nowenny rozpisane na 9 kolejnych lat, co także odnajdujemy w historii naszej ojczyzny. Zwyczajowo określa się mianem nowenny także niektóre kilkudziesięciodniowe nawet nabożeństwa, które ściśle nowennami nie są, jak na przykład nowenna pompejańska czy 30-dniowa nowenna do świętego Józefa, ale tak czy inaczej piękne jest w tych formach to, że człowiek poprzez modlitwę z Maryją pragnie się po prostu przygotować na przyjęcie jakiejś Bożej obietnicy i na dobre przeżycie danego dnia. Podzielę się, kochani, takim moim osobistym doświadczeniem i spostrzeżeniem, że na nowennę niebo chyba naprawdę ma jakiś szczególny wzgląd. Zresztą niezliczone świadectwa potwierdzają wyjątkową skuteczność tej modlitwy w upraszaniu konkretnych łask. Jakoś szczególnie przeze mnie ukochaną w ostatnich latach nowenną jest nowenna do Matki Bożej rozwiązującej węzły.
Gdybym chciał opowiedzieć o wszystkich łaskach, a momentami nawet cudach, których dzięki tej nowennie mogłem doświadczyć, czy to ja, czy doświadczyła także moja rodzina, czy bliscy, to naprawdę ten odcinek trwałby pewnie ze 3 godziny. No nie chodzi oczywiście o wyliczanie wszystkich takich owoców modlitwy, ale o samo podzielenie się faktem, że nie pamiętam takiej sytuacji, żeby jakąś ważną czy trudną, kryzysową sprawę Matce Bożej w tej nowennie powierzyć i żeby jakoś Bóg w tę kwestię nie zaingerował. Oczywiście nie zawsze Jezus kieruje ścieżkami danej sprawy w taki sposób, w jaki człowiek sam by sobie wymyślił, ale muszę powiedzieć, że zawsze w czasie tej nowenny działo się coś takiego, co miało poważny wpływ na Boże poprowadzenie tej sprawy dalej. Obok niej podobne zresztą doświadczenia mam z nowenną do świętego Józefa. Zresztą lubię nowenny bardzo, nie będę tego ukrywał. A kiedy w życiu moim, czy rodziny, czy bliskich pojawiają się jakieś okoliczności, które w szczególny sposób trzeba Bogu oddać, to razem z rodzeństwem, z rodzicami, z przyjaciółmi, gdziekolwiek jesteśmy, gdziekolwiek mieszkamy, rozpoczynamy po prostu wspólnie taką modlitwę. I dzięki temu widzę, kochani, że nowenna jakakolwiek ma także inne skutki. Bo nie tylko przynosi łaskę do sprawy bądź osoby, którą się omadla, ale także zacieśnia, uzdrawia relacje między ludźmi, którzy razem się modlą i po prostu pogłębia wiarę. W odmawianiu nowenny dostrzegam jeszcze jedną piękną rzecz, że ta modlitwa uczy człowieka wierności postanowieniu, takiego wytrwania, dyscypliny. Wymaga 9-dniowej wytrwałości. I nawet, tak jak powiedzieliśmy przed chwilą, jeżeli poprzez nowennę Pan Bóg niekoniecznie spełni moją prośbę w taki sposób, w jaki ja bym tego oczekiwał, bo oczywiście niebo wie lepiej, to wtedy te 9 dni nowenny jakoś zawsze zdąży mnie przygotować na pokorne przyjęcie woli Boga w tej sprawie, jakakolwiek by ta wola Boża była. No i poza tym dostrzegam, że niezależnie od tego, jaką aktualnie nowennę odmawiam, to zawsze starając się ją jakoś odmawiać przy Matce Bożej, te 9 dni z nią spędzonych jeszcze bardziej mnie z nią zbliża i gruntuje moją osobistą relację z Jezusem.
A jeżeli chodzi, kochani, o nowenny, które łączą się z konkretnymi świętymi, to dzięki nim człowiek ma super okazję do tego, żeby poznać konkretnych nowych patronów, bo wtedy często na każdy dzień, oprócz danych modlitw, przewidziane są rozważania czy jakieś fragmenty życiorysów tych świętych. No i to jest przyjemne z pożytecznym połączenie, ponieważ ma i rangę modlitwy, i wiele łask wyprosić można dla danej sprawy, i jednocześnie zaprzyjaźnić się z naszymi siostrami i braćmi z nieba. Jeżeli więc już dawno, a może nawet nigdy nie odmawiałeś nowenny, warto spróbować takie 9 dni poświęcić na modlitwę w jakiejś sprawie szczególnie dla ciebie ważnej. Z Maryją i świętymi przygotować się do jakiejś ważnej uroczystości, czy to z kalendarza liturgicznego, czy z twojego prywatnego. Bądź pewien, że modlitwa, która swoje źródło czerpie z wieczernika, nie tylko sprowadzi wiele łask na osoby i sprawy dla ciebie ważne, ale także ciebie samego mocno ugruntuje w wierze, wleje wiele pokoju i po prostu zbliży jeszcze bardziej do Jezusa i do Jego Matki Maryi.